O ko- założenie koszulek. Mamy jeszcze siedem minut przed start, także jeszcze mamy chwilkę. Media są już z nami. Siedem lat temu ten pomnik powstał.
Wcześniej, robimy w listopadzie, jakby, żeby powiedzieć pakietów.
Na razie najniższa
U nas to pojechała.
Ja uwielbiam te piosenki
Fajnie, śpiewamy.
Nie, to...
No, wywal, co te chłopie, ja wiedziałem, że to dobry chłopiec.
A ty, Czarek, biegniesz, biegniesz?
Jeszcze nie w tym roku. Jeszcze
No zawsze biegła dzień. O, chodź Karolek, wejdź z przodu. Najmłodszy Karola. O, Leszek, patrzcie.
Dobra, słuchajcie, to tak.
To jest nasz kolega. Kto by go poznał? Dobry.
Czy, czy,
Pani Basiu, bo ja tam stałam.
Potem ja
Dzień dobry. Ja dopiero pokojarzyłam.
Raz, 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 raz. Halo? No witam wszystkich serdecznie na naszym y, biegu, dziesiątym biegu Tropem Wilczym y, w Strzegomiu. Trzynasta edycja w całej Polsce. Y, punkt dwunasta, zaczniemy y, od hymnu, y, potem y, słowo pana burmistrza, złożenie wiązanek, y, moje słowo na koniec. Y, proszę y, o uwagę i bezpieczeństwo w przybiegu, patrzeć na biegaczy obok siebie, żeby się nikt nie potknął, żeby nikt nie y, zrobił sobie krzywdy. Y, meta jest jak zawsze na boisku, tu trzeba trzy okrążenia przebiec, za trzecim okrążeniem wbiegamy i robimy jedno okrążenie, bo y, wbiegamy i biegniemy w prawo, okrążenie na boisku i meta tam, gdzie biuro zawodów było, tam kto przebiegnie w koszulce, otrzymuje medal. Ciepły posiłek e, od państwa Pylaków, restauracja Stragona, zupka i kiełbaska na gorąco z, od Osiru. Także e, to już pół dwunasta, więc uwaga, całość, baczność do hymnu państwowego. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza Krzysztofa Kalinowskiego.
Szanowni Państwo, witam wszystkich zgromadzonych dzisiaj tu w tak pięknych okolicznościach przyrody i jestem niezmiernie dumny, że nasza społeczność jak co roku odpowiedziała na Ten, na to zaproszenie do biegu. Bardzo cieszy to, że oprócz dorosłych jest bardzo duża grupa dzieci i warto, uważam, świętować takie rocznice, celebrować jak właśnie ta, bo trzeba pamiętać, że ta data biegu Tropem Wilczym nie jest przypadkowa, bo to właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, pierwszego marca, komuniści zamordowali ostatnie, ostatnich członków kierownictwa Stowarzyszenia Wolność i Niezawisłość. Musimy o tym pamiętać, tak jak musimy pamiętać o wszystkich ofiarach komunistycznego reżimu, który, tych osobach, które w bohaterski sposób podjęły po drugiej wojnie światowej walkę z reżimem, a wcześniej walczyły także z faszystami. Drodzy Państwo, to, że są z nami dzieci, to mnie zawsze bardzo cieszy, bo być może ten bieg sprawi, że kiedy usłyszą w szkole, ucząc się historii, o takich osobach jak Witold Pilecki, jak Inka, jak Lelek, przypomną sobie ten bieg i, i zajrzą trochę głębiej do historii, poznają tych naszych bohaterów, żołnierzy wyklętych. Ich postawa, ich niezłomność jest szczególnie godna podziwu i naśladowania w kontekście co, tego, co dzieje się we współczesnym świecie, gdzie liderzy państw potrafią sprzedać sojuszników za garść dolarów. W tym kontekście ich postawa, ich patriotyzm, ich niezłomność jawią się nam naprawdę jako coś wspaniałego, co warto czcić i celebrować. Chwała ich pamięci.
Dziękujemy panu burmistrzowi. Odczytam jeszcze list, jak co roku, pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Warszawa, drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Organizatorzy i uczestnicy trzynastego biegu pamięci żołnierzy wyklętym Tropem Wilczym. Serdecznie pozdrawiam wszystkich przybyłych na trzynastą edycję biegu pamięci żołnierzy wyklętych Tropem Wilczym. Łączę się z Państwem, oddając cześć bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy poświęcili swe życie w walce o niepodległą ojczyznę. Za dwa miesiące minie osiemdziesiąt lat od zakończenia drugiej wojny światowej. Pamięć o żołnierzach wyklętych nadaje jednak tej rocznicy inny sens, uświadamia i podkreśla ciągłość pierwszej i drugiej konspiracji. Rok czterdziesty piąty w naszym kraju i regionie Europy przyniósł nie wolność, lecz nowe zniewolenie. Brutalna okupacja niemiecka została zastąpiona przez zainstalowany za sprawą Sowietów komunistyczny reżim, a masowy terror hitlerowców przez prześladowania polskich patriotów ze strony aparatu bezpieczeństwa.
Niepodległościowy ruch oporu w znacznej części kontynuował więc działalność, a kolejne fale represji i aresztowań zmuszały wielu byłych akowców do powrotu do leśnych oddziałów. Koniec wojny nie oznaczał zatem końca zmagań o wolną Polskę. Tylko przeciwnie. Nasilenie działalności podziemia i walki partyzanckiej przeciw nowej władzy. W walce tej dziesiątki tysięcy żołnierzy wyklętych niezłomnych złożyli najwyższą ofiarę dla ojczyzny. Polegli w boju, zdradziecko zamordowani, straceni na mocy zbrodniczych wyroków sądowych, zamęczeni w śledztwie, mieli zostać następnie zapomnieni i wymazani z narodowych dziejów. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy, napisał po latach Zbigniew Herbert. Ale ten zamiar komunistów na szczęście się nie powiódł. I choć zgodnie z cytowanym wierszem nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona, pamięć o bohaterach została ocalona i przechowana, a w wolnej Polsce zatriumfowała. Wyniki badaczy, popularyzatorów, społeczników, a także takie inicjatywy jak Bieg Tropem Wilczym na symbolicznym dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metrów sprawiły, że dziś Polacy znają losy i czczą pamięć bohaterów antykomunistycznego podziemia. Przywróciliśmy im tożsamość i należyty szacunek. Wielu niegdyś potajemnie pogrzebanych udało się odnaleźć, zidentyfikować i godnie pochować. Rokrocznie obchody Święta Państwowego pierwszego marca i inne formy upamiętnień gromadzą mieszkańców setek miejscowości w całej Polsce. Pamięć o żołnierzach wyklętych łączy rodaków, zwłaszcza młodych, którzy z potrzeby serca odnaleźli swoje wzorce do naśladowania ojczyzny i do prawdziwego patriotyzmu. Jestem przekonany, że państwo polskie powinno kontynuować tę wspaniałą pracę, dzięki której wyklęci niezłomni zajęli właściwe miejsce w panteonie chwały oręża polskiego. A my, Polacy, będziemy pielęgnować ich dziedzictwo i służyć tym samym wartościom wolności i suwerenności. Poczytuję sobie za zaszczyt, że w ciągu moich dwóch kadencji na urzędzie prezydenta Rzeczypospolitej mogłem poczynić się do tego wielkiego dzieła, przywracając pamięć. Chcę dziś gorąco podziękować wszystkim, którzy mają w tym swój udział. Niech etos żołnierzy antykomunistycznego zrywu towarzyszy nam i naszym potomnym, pomaga podejmować właściwe wybory i w każdym czasie zachowywać się jak trzeba. Cześć i chwała bohaterom podziemnego antykomunistycznego podziemia. Wieczna pamięć żołnierzom wyklętym i niezłomnym. Podpisał prezydent Rzeczypospolitej Andrzej Duda.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Proszę o złożenie wiązanków kwiatów i zniczy pana burmistrza i przewodniczącego Rady Miasta. Klub Gazety Polskiej Prawo i Sprawiedliwość. Związek Sybiraków Koło Strzegom. Nie odbyłby się nasz bieg, gdyby nie zaangażowanie ludzi, którzy pomagają mi przy tym biegu. Szczególnie dziękuję Pawłowi Rudnickiemu, naszemu radnemu, co roku ze mną współorganizuje, Grzesiowi Sulimie, Adamowi Saramie, Witoldowi Suprychowi, harcerzom Z H R-u. Dziękuję, że w tym roku OSiR się mocno zaangażował i zapłacił za pakiety. Dziękuję Urzędowi Miastu z panem burmistrzem na czele, że możemy organizować ten bieg. Dziękuję zespołowi szkół z panem dyrektorem Robertem Wójtowiczem za udostępnienie miejsca, ławek, prądu i zawsze otwarte serce dla naszego biegu od początku. I chciałbym jeszcze poinformować, że piękny mural powstał w Strzegomiu. Mural żołnierzy, poświęcony żołnierzom wyklętym na ścianie garażu za Biedronką, czyli za Biedronką przy ulicy Paderewskiego. Wykonali go młodzi strzegomianie z fanu klubu Śląska. Warto zobaczyć, bardzo ładny mural.
Teraz ustawimy się i jeszcze raz przypominam, że trzeba trzy razy przebiec tu koło tego pomnika. Ostatnim okrążeniem wbiegamy na metę, potem ciepły posiłek i medal. Proszę uważać i zadbać o bezpieczeństwo. Ci, co szybko biegają, proszę ich do przodu, ci, co wolno, trochę z tyłu, żebyśmy się nie podeptali. Tak. Jeszcze chcecie coś? Tak. Uwaga! Przygotowujemy się do startu. Jeszcze się harcerze ubiorą w koszulki. Trzy, dwa, jeden, start!
Wujek Patryk pierwszy, widzisz? Wujek Patryk wygrał.
Ja się teraz wozić drugie kółeczko. Teraz mało, bo oni to biegną tam. Teraz drugi. No ale trzeci będzie na bus? No i co, żeby tak...
Dawaj.
Tam proszę po kiełbaskę, po zupkę, po zupkę, kiełbaska tam jest.
Darek, weź tutaj coś tak do góry. Obróć bardziej. Weźcie, cofnijcie to jak, jak, jak ten, jak Daniel zbiega, tak ledwo, ledwo, ledwo żyje.
Gratulacje! Po medal zapraszamy.
Jeszcze, jeszcze na kółkach chciał dodatkowo.
No, jeszcze.